Pachną rosołem. Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj postanowiłam zrobić lody dla Cywila. Przyszły upały. Lody robiliśmy też rok temu. Zostawiam Wam link w opisie, jeśli jesteście zainteresowani, a tym razem zrobimy mięsne lody. Jeśli film Wam się spodoba, zostawiajcie koniecznie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, żeby mi pomóc się tutaj rozwijać na YouTubie, a ja nie przedłużam i zaczynamy. To będzie totalnie spontaniczny przepis z tego, co akurat mam w lodówce. O składnikach zapomniałam, ale oczywiście o pięknych pojemnikach na lody nigdy. Różowe! Zaczęłam od pokrojenia marchewki, zrobię z tego bulion warzywno-mięsny, no i na podstawie tego będziemy robić lody. Jak macie jeszcze pietruszkę do tego, to możecie dołożyć do takiego bulionu, ale tutaj odradzam Wam wrzucania ziemniaków, no bo pieski za bardzo ziemniaków nie mogą jeść, znaczy mogą, ale po prostu lepiej tego nie wrzucać, bo potem ja jeszcze poblenduję to wszystko. Mam dwa udka z indyka, marchewkę, no i ten bulion będzie się gotować. Oczywiście to może być jak najbardziej kurczak, jeżeli Wasz piesek nie jest uczulony, ale tutaj zachęcam Was do tego, żeby obserwować Wasze psiaki po kurczaku, bo z tego co słyszałam, to jest wiele reakcji alergicznych po kurczaku u psów, także no tutaj uważajcie. Czy Wasze psiaki też tak mają, że chodzą za Wami po prostu wszędzie, w każdym pokoju są za Wami, nawet chcą do łazienki za Wami przyjść? Po prostu Cywilek zawsze za mną chodzi, gdziekolwiek bym nie była, tam po prostu kładzie się i od razu zasypia. Ja jestem w kuchni, on jest ze mną w kuchni, ja jestem w sypialni, on jest ze mną w sypialni, ja idę do łazienki, on chce iść ze mną do łazienki, także no słodziak niesamowity. I jeszcze do tego mega czujny, bo on po prostu kątem ucha zawsze słucha, czy ja wychodzę z pomieszczenia i zawsze za mną tupta potem. <laughs> Jak to z takimi bulionami rosołowymi jest? Trzeba po prostu poczekać. No dobra, bulion już się ugotował i marchewka jest miękka. Teraz przesitkuję to i zblenduję mięso i marchewkę. Jestem naprawdę pewna, że Cywilkowi spodoba się pomysł z takim mięsnym bulionem, bo w zeszłym roku nie wyjadł wszystkich tych owocowych lodów, ale te mięsne mam nadzieję, że mu zasmakują, no i w te upały trochę mu ulżą, bo naprawdę jest ciężko, mamy matę chłodzącą, mamy wiatrak, ale jednak mimo wszystko widzę, że on się męczy. Bulion. Ble, nie lubię rosołu. A pachnie rosołem. Okej, wyszło mniej więcej tyle bulionu. Zaraz przełożę marchewkę, no i mięsko i zblenduję, dołożę tutaj i będzie gotowe. Wyszło mniej więcej tego tyle, dodałam troszeczkę mniej marchewek. Wiecie, to też nie może być zbyt ciężkie, bo po prostu lody nie wyjdą, Więc po prostu tak odrobinę symbolicznie, żeby to mięsko się nie zmarnowało. Oczywiście pamiętajcie o tym, że gotowane kości idą do kosza, nie dajemy ich pieskom, szczególnie takim wielkim rasom jak golden retrievery, no bo one zazwyczaj połykają te kości w całości, co może potem skutkować jakimiś no, problemami jelitowymi czy nawet żołądkowymi, także uważajcie na gotowane kości. Wyszło mniej więcej tego tyle, bardzo łatwo się zblendowało. Wrzucam, wymieszam i przelewamy. Paciaja wygląda w ten sposób, no nie <laughs> wygląda jakoś bardzo zachęcająco, natomiast ma taką płynną konsystencję, więc mam nadzieję, że lody wyjdą, że nie będzie to za ciężka masa. Także no, przelewamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sama jestem bardzo ciekawa. Wyszło tak, Cywilek już wącha. Co, Cywciu, twoje lody będą pyszne! I wkładamy do zamrażalnika. Jestem bardzo ciekawa, czy my to potem wyciągniemy, Cywil. Jakoś się postaramy. Pyszne będzie, co? <laughs> Mój śliczny psisko. Okej, wracam do Was z zamrożonymi lodami. Zaraz Cywilek sobie przetestuje smak tego rosołu. Zawsze przed wyciągnięciem takich domowych lodów stresuję się, czy one mi w ogóle wyjdą, czy one jakby dadzą radę wyjść z tego opakowania. No ale dobra, spróbujemy. Mam nadzieję, że się uda. Uuu, wyszło! I to całkiem nieźle. Pachną rosołem. Ale Cywilkowi będą na pewno bardzo smakować. Siadaj, siadaj, misiu. O, będą dobre, co? Ale pycha! Rosołowe lody! O, jest ładnie. Ale nie gryź, tylko liziemy. Pycha lody? Ale pycha, smakują mojemu pieśkowi. Chyba bardziej mu smakują niż te owocowe. No wiadomo, w końcu mięszko. Mięszko. Mięszko pycha. O fu, jak one śmierdzą. <laughs> No jedz sobie, aniołku, jedz. Tutaj widzę mięszo. Cywil pycha. Pycha lody. Ale pancia ci zrobiła. Kochasz pancię? Muszę ci trzymać. Ale zepsujesz zaraz, ty. O, ścieka ten rosół. Cywil. Ale dobra, ja też zawsze gryzę lody, więc niech ci będzie.
Hej! Cywil! Cywil! Cywil należy do... O! Rozwalasz! O fuj! Cywil sobie dokończa jedzonko, bo trochę pościekało, dlatego jeżeli macie taką opcję, to gdzieś w cieniu możecie na dworze na przykład dać swojemu psiaku takie lody. Ja Was zachęcam bardzo gorąco, szczególnie teraz, kiedy są upały. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że film był pomocny. Lody robiło się naprawdę bardzo szybko, dłużej się mroziły, ale psiak jest zadowolony, także mam nadzieję, że skorzystacie. Zostawiajcie koniecznie kciuki w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach. Buziaczki. Do zobaczenia. Pa! Śmierdzisz rosołem.